Zapraszamy na nowy cykl Alfabet Szatni. Dziś literka S jak szatnia. Auf geht's!
Czym jest szatnia dla ciebie ogólnie?
Jak to czym? Świętością tutaj się wchodzi, to jest zamknięty teren, to jest nasze, nasz, nasz dom, tak naprawdę drugi.
To coś więcej niż tylko pomieszczenie, że także dużo czasu tu spędzamy, no i chcemy się w nim dobrze czuć, także to jest najważniejsze, że, żeby otoczyć się fajnymi rzeczami. Trochę duże, ale to i nie w moim kubku, nie?
A zdarza się, że tu odchodzą jakieś numery, głupoty, coś robicie, gracie w piłkę jakąś może?
W piłkę to nie było tutaj, e, <laughs> już były zniszczenia, ale ogólnie jaja są cały czas. No, teraz się uczymy języków, widzisz, dostałem w nie swoim kubku kawę, także różne rzeczy się dzieją.
Dziki jest brudasem.
O nie, nie mów tego.
cały czas, Cały czas buty zostawia w szatni i trzeba go cały czas e, ponaglać.
Zaraz chciałem coś powiedzieć. Łobo się kąpie w domu.
Żeby, żeby, trzeba go ponaglać, żeby wynosił buty do magazynu.
To nie jest prawda, to są jakieś pogłoski.
Co tu się najczęściej dzieje w tej szatni?
No, co się dzieje? Midzier tańczy, Dixon śpiewa i, i maluje ściany, jest w ogóle rewelacja.
Jak tam szatnia w Legnicy? Wszystko w porządku?
Jak najbardziej wszystko w porządku, fajna szatnia, dobra atmosfera, także jest okej.
Dobra, koniec. Idę na trening. Czas się wziąć do roboty.